W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękujemy Ci za wszystkich naszych najbliższych, całe nasze rodziny, które są dla nas prawdziwym błogosławieństwem. W tym wyjątkowym dniu dziękujemy Ci za wszystkich naszych dziadków, żyjących i nieżyjących, za całe dobro, którego doświadczyliśmy przez to, że byli tu przed nami. Panie Boże, opiekuj się naszymi kochanymi dziadkami. Obdarz ich dobrym zdrowiem, oddal od nich wszelkie duchowe i cielesne zagrożenia. Spraw, by mieli jak najmniej kłopotów. Dodaj siły i energii. Nie pozwól, by kiedykolwiek poczuli się niepotrzebni, samotni, niekochani. Obdarz ich swoimi łaskami. Dodaj wiedzy, by nadal byli dla swoich dzieci i wnuków nieocenionym wsparciem. Boże, pamiętaj również o naszych zmarłych dziadkach i miej miłosierdzie nad ich duszami. Błagamy, wybacz im ich wszystkie grzechy, wszystkie przewinienia, jakich mogli dopuścić się za życia. Wspomnij na cały ich życiowy trud, ciężką pracę, którą musieli podejmować, by należycie zaopiekować się swoimi rodzinami. Tak bardzo dziękujemy za ich życie. Gdyby nie oni, nie byłoby nas tutaj. Panie, pomóż nam samym, byśmy nigdy nie zapomnieli o naszych dziadkach i obowiązkach względem najstarszych w naszych rodzinach. Spraw, by między młodszym i starszym pokoleniem zawsze panowały jak najlepsze relacje, pełne miłości i szacunku. Byśmy nie zapominali o modlitwie za żyjących, jak i nieżyjących bliskich. Boże, powierzamy Ci dziś wszystkich naszych dziadków. Pozwól, by czuwał nad nimi święty Joachim, dziadek naszego Pana Jezusa Chrystusa, by codziennie modlił się za nimi i wspierał swą siłą w każdej chwili ich życia. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!